Witam w nowym filmie. Od razu mówię, że polecam zostawić suba i łapkę, bla bla bla. I lecimy i tak, czy nadaje się na morsa? O, to jest pytanie, bo przecież teraz to jest takie sławne i wszyscy morsują, no to wiecie, trzeba sprawdzić, czy się na to nadaje. Jak reagujesz pierwsze chłodne dni każdego roku? Wszystko mi jedno, najchętniej spędzić się pod kocem, łapię jakieś przeziębienie. Natychmiast zmienię wszystkie ciepłe rzeczy. Inna odpowiedź, bo ja po prostu jak widzę, że jest śnieg i jest zimno na dworzu, to kupuję sobie pełno gier i nie wychodzę z domu. Jaka jest twoja ulubiona zimowa aktywność? Oh my god. Podziwianie <laughs> zimowych widoków przez okno. Jazda na sankach. No chyba sanki. Chociaż wolałbym <laughs> patrzeć przez okno. Nie wiem. Ile potrafisz wytrzymać na dworze, kiedy jest bardzo zimno? Wtedy w ogóle nigdzie nie ruszam się z domu. Czy często narzekasz na to, że jest zimno w domu, mimo że... No, nie. I tak zawsze jest mi zimno, raczej nie. Mi tam jest zawsze... Nie, obojętne mi to. Co sądzisz o zimnych prysznicach? Zimny prysznic to tylko latem, od czasu do czasu. Myślę, że to spoko sposób, żeby się zahartować. Nie. Od samej nazwy przychodzą mi dreszcze, uwielbiam... No latem w sumie tylko <laughs> biorę takie prysznice i to jeszcze bardzo rzadko. Czy ktoś z twoich znajomych morsuje i wstawia regularnie zdjęcia, które to dokumentują? Tak, no wiadomo, cała moja tablica jest zawalona zdjęciami morsujących. Czy kąpiesz się w morzu podczas wakacji w Polsce? I jasne. Ciężko stwierdzić. Jesteś dla mnie człowiekiem zagadką. Ciężko mi stwierdzić. No dobra, jebać, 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 po prostu jest to. Jestem zagadką. Mam tu jeszcze parę innych, więc sprawdźmy inne quizy. Simsy, prawda czy fałsz? Bo ja przecież jestem takim graczem Simsów. <laughs> I to jest jakiś tam czasowy. W Sims może być porwany przez obcych. O kuźwa, chyba tak? No bo w każdej części można. Nie, nie mogą. Można zachorować na króliczą grypę? Nie. Można? Co? Tak, w każdej. To jest mój dobry ziomek. W wyniku potomków Simów, tak. To nie grałem nigdy w jedynkę, ale pamiętam z opowiadań mojego brata. Dzieci nie muszą się uczyć w szkołach. Muszą. The Sims 4 wampiry żyją w Forgotten... O Jezu, chyba tak. Strzelałem. Występują tylko... Nie. Nie występują aspiracje. Nie, no występują. Co? Nie wiem. Kot mod działa w... No wiadomo. Nie? 7 na 10. Okej. Podsumowanie 2020 roku. Zobaczmy. Jaki konflikt zaostrzył się i groził trzecią wojną światową?
Iran? O kurwa, strzelałem. Który z film zdobył Oscara za najlepszy film? Joker? Nie. <laughs> Okej. Ile osób zmarło podczas... Dużo. 34? <laughs> No po prostu dużo. W jakim chińskim mieście wybuchła epidemia koronawirusa? Wuhan. Bo mam taką fajną piosenkę. Kiedy stwierdzono pierwszy przypadek zakażenia wirusem? Marzec? <laughs> Też strzelałem. Ile pieniędzy zostało wydane w maju na wybory, które się nie odbyły? 7 milionów? 70 Co? No to wszyscy wiedzą, to jest sławne. Co wywołało protesty rasistów? Zabójstwo George'a Floyda. Among Us oczywiście. Kto wygrał wybory na prezydenta? Andrzej Duda. <laughs> Musiałem się upewnić. W jakim kraju miała miejsce olbrzymia eksplozja? Liban. Tak, pamiętam. Który aktor Marvela zmarł? Ten, co grał tą panterę czarną. Czego dotyczyło orzeczenie trybu, które było aborcji? Wiem, bo chodziłem. Kto wygrał wybory w USA? Trump? A, <laughs> okej. Jaka długość... O, to wiadomo, Cyberpunk, tak. Świetnie, 12 na 15, no widzicie, jak ja umiem wszystko w tym roku. Lecimy dalej. Jakim typem gracza Minecraft jesteś? No, to ja jestem, kuźwa, wszyscy wiedzą, bo nagrywałem Minecrafta, jestem świetnym graczem. Zacznijmy od typowego pytania, czy w ogóle grasz w Minecraft? Tak, robię to często, oczywiście. Częściej zwiedzasz świat, czy zostajesz w domku? Zwiedzam. Lubisz zabijać potwory? Tak bardzo. Nie, nie czytam innych, bo ja wiem, że jak grasz, to robisz z kimś czy samemu. Sam jest mi łatwiej. No, bo nie mam po prostu znajomych do Minecrafta, nie ukrywam. <laughs> Masz wszystkie receptury w głowie, czy korzystasz z... Nie wiem, no, korzystam powiedzmy. Nie no, lubię budować, ale nie aż tak, bo nie chce mi się nigdy. Jak wychodzi ci budowanie? Słabo. <laughs> Bez kitu słabo, to nie jest moja bajka. Uważasz, że podczas gry bardziej pracujesz czy się lenisz? Pracuję, oczywiście, że ja pracuję. Lubisz robić psikusy innym graczom Minecraft? Nie. Tak. Nie no, kiedyś grałem jeszcze na PlayStation ze znajomymi, no to robiłem psikusy, bo ja taki żartowniś jestem. Pomagasz innym graczom, czy uważasz, że powinni Pomagam, zawsze pomagam. Bo jestem dobrym człowiekiem, nie? Częściej nie... Czas na ostatnie pytanie. Co najczęściej robisz podczas gry w Minecraft? Zabijam potwory, odpoczywam, no, zabijam potwory. Waleczny gracz, tak, prawidłowo. Podczas gry reprezentujesz właśnie ten typ osoby, jesteś najbardziej bojowym typem gracza. Bardzo lubisz walczyć i zabijać potwory, z tobą nie trzeba się bać. Dokładnie tak, ze mną. Wiecie, jak ktoś chce zagrać w Minecrafta, to spoko, spoko, ze mną nie musicie się bać. I tutaj mam jeszcze taki ostatni quiz. Jeśli nie znasz tych słów, to znaczy, że się starzejesz. No zobaczymy, czy wiesz, co znaczy bae. A to ja nie... Tak wiem, czy... Bae, bae. No chyba wiem coś tam. Ej kurwa, co się stało? Media, panel, nie, dziękuję. Tak wiem, tak mi się wydaje, że wiem, bo to jak się kogoś tam kocha czy lubi. Wiem, co to znaczy YOLO.
Że piara. Też wiem. Naura. Też wiem. Czy wiesz, co znaczy określone Julka? No imię. Ale dam, że nie wiem, bo nie wiem. <laughs> S to też wiem, każdy gracz to wie. Czy wiesz, co to znaczy ok boomer? Tak wiem, bo po prostu wiem. Alternatywka, no też wiem, kto by nie znał alternatywki. Czy wie... Nie, nie wiem, co to jest baza. Nie pisać. Czy wiesz, co to znaczy określenie Sasin? Nie, nie wiem. Teraz się wyda, że jestem jakiś... Koronka? No co, <laughs> koronawirus? To zależy. To nie znam tego, pierwszy raz widzę takie słowo w ogóle, to jest bez sensu. Szur. Nie, nie wiem. Foliarz, wiem to. Impostor, no to wiadomo, że wiem. Rel, no wiem. Afk też wiem, bo często to... Gzy nie wiem. Lmao, tak wiem. Hipster, no to wiadomo. Prawdziwy nastolatek jestem, dokładnie. 20 lat jest, mam i jestem prawdziwym nastolatkiem. Co tu jeszcze jest ciekawego? Zobaczmy. Ej, tu sobie zobaczymy. Czy rozpoznajesz znane osoby jako babcię? O, zobaczymy. Ej, co jest? Viki Gabor. O, to jest ta, co wygrała coś tam, nie? O, to jest ona, ja ją poznaję. Arianna to wiadomo. Billie Eilish, to każdy musi znać. Roxana Węgiel, to będzie tu. Ej, bo ja nie wiem, jak wygląda ta Jenner. To jest na pewno Dagmara. To będzie Wersow. To będzie Lexi. To będzie Emma Watson, to wiadomo, Harry Potter, Dagmara. Patrycja... Kto to jest Patrycja Mołczanów? To jest pewnie ona, bo to jest Lexia, to Wersow. A kto to jest? Czekajcie. Patrycja Mołczanów. Zaraz się okaże, kto to jest. Grafika. O Jezu! O mój Boże! To jest ta typiara, co w Team Xie teraz jest. O nie! Nie, wolałbym nie wiedzieć, kto to jest. Lexi, tak, wiadomo, Lexi. I Wersow. To było nudne, to było chujowe. Ale przynajmniej dowiedziałem się, kto to jest Patrycja Jaja. Ta z Teamu X. No, myślę, znak... Dobra, weź Roxana, nie patrz tak na mnie, bo to jest trochę creepy. Creepy. Myślę, że to tyle, bo to taki szybki odcineczek. Polecam się na przyszłość. Na razie, cześć i pa!